Nazywam się Paweł Rysak i pełnię funkcję prezesa zarządu Spółdzielni Mleczarskiej Bieluch w Chełmie. Firma nasza jest firmą średnią, zatrudniamy ponad 200 osób, a zwózkę surowca skup mleka prowadzimy na obszarze blisko 3,5 tysiąca km2. Spółdzielnia nasza powstała w 1929 roku, a więc blisko 100 lat temu. Początkowo produkowane tu były wyłącznie mleko spożywcze, śmietana, masło, twaróg oraz odtłuszczone mleko w proszku. Dziś w naszym portfolio posiadamy różnego rodzaju serki produkowane metodą ultrafiltracji, w tym nasz flagowy produkt serek naturalny Bieluch, ale są również serki smakowe, słodkie, warzywne, serki z ograniczoną zawartością tłuszczu, tak zwane lekkie, serki bez zawartości laktozy oraz serki smarowne. Dodam, że metoda ultrafiltracji jest naturalną metodą produkcji serka, pozwalającą na zachowanie w końcowym, finalnym produkcie wszystkich białek mleka, w tym jakże cennych białek serwatkowych. Białka serwatkowe mają bardzo korzystny wpływ na układ odpornościowy naszych organizmów, wspomagają budowę czystej, beztłuszczowej masy mięśniowej, pomagają przy odchudzaniu, ponadto obniżają poziom cholesterolu. Dodam również, że przy innych metodach produkcji podobnych serków białka te zazwyczaj są tracone, ponieważ z reguły przedostają się do serwatki. Ponadto produkujemy również różnego rodzaju jogurty, kefiry, śmietany, produkty bezlaktozowe. Jeżeli chodzi o jogurty, trzeba również wspomnieć o jogurcie prebiotycznym z dodatkiem inuliny. Jest to jogurt o ogromnych właściwościach prozdrowotnych, wspomagających odbudowę flory bakteryjnej, układ odpornościowy oraz trawienie. Ponadto produkujemy twarogi, masła, mleko spożywcze oraz proszki mleczne. Jak widać, jest w czym wybierać, a dodam, że cały czas pracujemy nad nowymi produktami. Jak to mówią, dla każdego coś dobrego. Życzę wszystkim, aby jedli smacznie, ale przede wszystkim zdrowo. I mogę zapewnić, że produkty z tym logo, z logo naszego wesołego duszka, duszka Bieluszka, są tego najlepszym gwarantem.